Mistrzowie kabaretu, witam Państwa bardzo serdecznie. Katarzyna Pakosińska, pseudonim Pakosa, znaki szczególne śmiech, żebyście mieli to po prostu z głowy już. Proszę Państwa, jest coś takiego, że ja na przykład jak ja widzę mundur, to mi się czasami robi słabo. Taki mundur, szczególnie jak się wydobywa głos z takiego munduru. 8 punktów, 500 złotych. Wtedy naprawdę robi mi się bardzo, bardzo gorąco. Ale w ogóle tak naprawdę mam takie spostrzeżenie i chętnie się z Państwem tym spostrzeżeniem podzielę, bo tak naprawdę taki zwykły mężczyzna ciapciak, taki leżący po prostu na tapczanie, oglądający telewizję. Zwróćcie uwagę, jak takiego ciapciaka, prawda? Założymy na niego ten mundur, ten uniform, cokolwiek. No kurczę, patrzymy, rewelacja. Jest nareszcie facet. No i facet jak się patrzy, od razu z miejsca. No więc patrzymy na tego faceta, no i właściwie już zaczynamy tak się robić już nam gorąco, zaczynamy go rozbierać wzrokiem, więc go kurczę rozbieramy, więc go rozbieramy. Patrzymy, znowu ciapciak. No nie no. Słuchajcie, lepsze puenty będą mieli gospodarze dzisiejszego odcinka, czyli kabaret Paranienormalni i goście. Przywitajmy ich brawami.
Brawo, proszę państwa! No dobra.
Dobra, już się nie popisuj, już.
Co już powiem, proszę państwa. Przywitał państwa mój osobisty nauczyciel tańca, Michał Paszczyk, Polska, brawo!
Dobry wieczór. Dobry wieczór. A zapowiedział mnie oczywiście mój kolega. Drodzy Państwo, zanim brawo dla mojego kolegi, zanim tutaj zaczniemy się na scenie wygłupiać, delikatne wprowadzenie, dlaczego ja mam coś takiego na sobie. To jest orteza, trudne słowo, ale skąd się znalazło na mojej nodze? Otóż jakiś czas temu zostaliśmy zaproszeni na mecz charytatywny piłki nożnej przez Jakuba Błaszczykowskiego. No dla mnie Kubuś.
Grały same gwiazdy, Robert Kubica,
Dla mnie Robcio.
Agnieszka Radwańska.
Dla mnie pani Agnieszka. No, w każdym razie, no jednak mecz charytatywny, Fundacja Ludzki Gest, dałem z siebie wszystko, zerwałem wiązadło krzyżowe w kolanie, ale już jestem po operacji, także dochodzę do siebie, tutaj też dam z siebie wszystko, luz.
Ile grałeś w meczu?
Na parkingu se to zrobiłem, ale
Teraz!
popatrzcie, jestem jak TVP. Nie powiedziałem, że grałem, tylko że byłem zaproszony. Prawda niepełna.
Słuchajcie,
Można?
po tym meczu na Facebooku Michała można było oglądać zdjęcia, kto sławny go nosił do toalety, bo on sam nie mógł chodzić, słuchajcie.
Tak, ale nie, serio. I słuchajcie, kto mnie nosił najczęściej do toalety? Mistrzyni świata i mistrzyni olimpijska w rzucie młotem. Anita Włodarczyk mnie nosiła. No,
Tak!
Znaczy, później się dowiedziałem, dlaczego ona została wylosowana z tego zacnego grona do noszenia mnie, bo <laughs> stwierdzono, że najlepiej sobie radzi z młotami. <laughs> No i tak padło na nią. No ale tutaj no, będzie też dobrze, no tylko że z tym. No.
Proszę Państwa, w każdym razie my od przeszło 3 tygodni szukamy jakiegoś zręcznego pseudonimu dla Michała w związku z tym, jak on wygląda.
I właśnie, i sorry, ale to jest bez sensu. Słuchajcie, ja byłem słaby z matmy, oni na mnie mówią cyrkiel. Nie wiem dlaczego, nie wiem, żeby...
No dlaczego cyrkiem?
Już wiem, dobra, już wiem, już wiem, okej.
Brawo dla cyrkla!
Okej, już dobra, ha, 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 ha,
Ale jakbyście Państwo mieli jakiś zgrabny pseudonim, to proszę rzucajcie, bo może jak się cyrkiel Michaelowi nie podoba, to może coś innego fajnego.
A ty po twojej przeszłości, bo twój tato był stolarzem, nie? No to ty powinieneś być dłuto. <laughs> Człowiek dłuto, nieważne, dobrze. Drodzy Państwo, bardzo się cieszymy, że znowu mamy okazję wystąpić w Warszawie. Znowu jesteśmy na ekranach telewizorów, no ale tutaj Państwo przed telewizorami nie widzą, jak wy świetnie wyglądacie.
Proszę Państwa, to jest niesamowite, bo jesteśmy dzisiaj dobrze oświetleni.
Mm.
My wychodzimy, jesteśmy na scenie, to was wszystkich widzimy, jesteście jak na patelni. Świetnie wyglądacie, to widać, że się powodzi.
Matko jedyna, naprawdę.
To widać, że się powodzi.
To brawo dla was.
Ja od razu wychodzę i widzę, tutaj siedzi Wawer. Ale reszta też pięknie.
Ale nie, naprawdę, bo ja wyszedłem tutaj do was i tak, kurde, sala, żeśmy pomylili, to chyba jakieś wesele. Naprawdę jesteście tak ubrani, no popatrz, no i marynarki są, no, no, proszę bardzo.
No i krawaty gdzieniegdzie. To pani ma tam woalkę czy coś przeciwświętującego, bardzo ładne, to jest takie, o, dres.
No, no. O, co?
Ale odpracowany, także brawo.
No, no, to jest absolutna elegancja, bardzo dobrze. No świetnie wyglądacie i mam nadzieję, że będziecie się świetnie bawić, zwłaszcza że ten odcinek jest wyjątkowy.
Dobra, to ja idę, ty się tłumacz, Michael.
Słuchajcie, dlaczego ja jestem ubrany tak, jak jestem ubrany? Jest to pewnego rodzaju uniform, ponieważ tematyka tego odcinka to są szeroko pojęte uniformy. Jako że w Polsce jest wiele służb mundurowych, ale nie tylko mundury tak naprawdę są ważne, ale generalnie wszystkie te ciuszki, które sprawiają, że ktoś jest wyjątkowy. I na przykład no to jest uniform pewnej formacji, zaraz wyczajcie jakiej, bo są tak, różne straże. Jest straż nocna w Grze o Tron, jest straż marszałkowska w Sejmie, no i najbardziej popularna w Polsce Straż Miejska. I witajcie, drodzy Państwo, właśnie w tymżeż momencie zapraszamy Was do komisariatu, do kwatery głównej Otwockiej Straży Miejskiej.
Panie komendancie, panie komendancie, może pan tu na chwilę podejść?
Czego? Czego mi przeszkadzasz, jak robię coś ważnego?
No bo ten pan, a co pan robi?
Nic, ale to dla mnie ważne.
Aha, bo ten pan się chce przyjąć do straży.
Dzień dobry.
Jaja se robisz?
Nie.
<laughs> Nie, pijaka złapałeś i teraz jaja robisz. Nie?
Nie, nie, nie.
Nie, serio?
Serio.
<laughs> A przepraszam, młody człowieku, że tak zapytam, co cię skłoniło do tak desperackiego ruchu?
Tak?
No.
No proszę pana, no co, no moim marzeniem od zawsze było pomagać innym, no.
<laughs> A co to ma wspólnego ze Strażą Miejską?
No ja.
No. No.
No ja, no przecież Straż Miejska pomaga ludziom.
<laughs> Koleś lubi mieć zablokowane koła, ty. O kurde, muszę odetchnąć świeżym powietrzem, przepraszam. Ja do okienka tutaj. Oj, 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 przepraszam bardzo. A czyje to jest czerwone gówno, co stoi na parkingu?
Przepraszam bardzo, pan mówi o moim samochodzie?
Nie, nie, proszę pana, ja mówię o tym czerwonym gównie z czterema kołami. Co to jest?
Czyli pan mówi o moim samochodzie.
Proszę pana, nie, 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 momencik. Multipla nigdy nie będzie i nie była samochodem, proszę pana. No, pan wybaczy, no.
<laughs> Proszę pana, nie, chwileczkę.
Proszę pana.
Fiat Multipla jest samochodem.
No tak jak Tico jest ciężarówką, no proszę pana, no. No nie róbmy jaj, no. No,
Proszę pana, Fiat Multipla jest przestronnym autem dla całej rodziny.
no chyba rodzina Adamsów, no.
Wiele osób ma Multiple.
No tak jak wiele osób ma kogoś brzydkiego w rodzinie, ale nie pokazuje tego wszystkim, no. Człowieku, to jest urąganie po prostu ludzkiej godności. W normalnych okolicznościach, proszę pana, ja dałbym panu grzywnę, proszę pana, za zaśmiecanie parkingu. Ale spokojnie. Pan chce do nas dołączyć, pan chce wstąpić w nasze szeregi, skończy się na mandacie.
No jaki mandacie?
Niewielkim, spokojnie. No chyba, że tam pan posmaruje, no to wiadomo. No, nie, dobrze, źle, źle, źle zaczęliśmy. To może pana wprowadzę.
No właśnie, bo ja tak, no...
To tak, poznał pan już Romka, moją prawą rękę, mój zastępca.
Tak.
Przy wejściu był Tadek. Prawa ręka mojej prawej ręki, czyli moja lewa ręka. Zastępca zastępcy komendanta. Pan się na tym łapie?
Tak, tak.
No i to cały skład jest. O.
Jak to? Trzy osoby na całe miasto?
<laughs> No proszę pana, Tadek patroluje wjazd do miasta, Romek wyjazd z miasta, ja centrum miasta, to jest Otwock, tu więcej nic nie ma, proszę pana.
Ale zaraz, bo tak na parkingu nic nie ma, to co, pieszo latacie?
O nie, nie, proszę pana, nie, mamy służbowe pojazdy, co pan myśli, to jest Straż Miejska.
O, służbowe pojazdy, a jakie?
Tak, rowery,
Super, a jaki model?
Wigry 3.
<laughs> Samochodów nie dawali.
Co? <laughs> Dawali, ale multiple nie wzięliśmy, no. Przepraszam pan, że tak zapytam, pan przyszedł się przyjąć do straży, czy po mordzie dostać, bo dyskusja w tą stronę zmierza.
Nie, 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 to pierwsze jakby.
Nie? No dobra, to przełammy lody. Może kawkę może dla pana.
O, chętnie.
Proszę bardzo. Pani Basiu, poproszę dwie kawki.
Szybko przyniesie?
Nie przyniesie, bo nie ma żadnej pani Basi. Trzech nas jest. Mówiłem, a interkom już od wielu lat nie działa, także dla szpanu jest, no widzi pan, ładnie wygląda.
No, to dla szpanu. A co, laptop też dla szpanu, co?
O nie, i tu się pan zdziwi, proszę pana, bo na tym laptopie, proszę pana, ja mam obraz ze wszystkich kamer, które są umieszczone w mieście. Proszę bardzo.
No jak? Przecież to jest obraz tylko z trzech kamer.
Wjazd do miasta, wyjazd z miasta, centrum miasta, no. Co pan myśli?
Aha.
O, co jest?
Panie komendancie, skrzyżowanie Puławskie z geodetów i ta.
No.
Zielone światło,
Dobrze.
pomarańczowe światło i czerwone światło.
Dobrze. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Świetnie sobie radzisz. No, bardzo dobrze.
To on steruje światłami w mieście?
Nie, nie, uczy się rozpoznawać kolory, także mu całkiem nieźle idzie. Dobrze. Hono, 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 patrz, pa, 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 pa na to. Mamy przestępstwo, kamery się na coś zdają, mamy bandytów. Widzisz to, koleżko? Widzisz to?
Co to?
To jest akurat przepalony piksel, tu się patrz, o. Tu się patrz, mamy. Halo, proszę wyrzucić te butelki z winem. Straż Miejska was obserwuje. Mamy was na oku. Over. No, no.
O. Ha, he. I nie posłuchali.
Nie posłuchali, bo tam po prostu głośników nie ma, no. Zresztą mówiłem, że ten interkom nie działa, co pan myślał?
No i właśnie.
Ale przynajmniej interwencja jest, mogę odnotować, no.
No i właśnie.
Proszę.
Nie wiem, dlaczego ja biję brawo. Jak ludzie mają was szanować, jak wy nic nie możecie, no.
O, oj, młody człowieku, i tutaj przesadziłeś, zaraz ruszasz ze mną w patrol, zobaczysz, ile możemy. Pani Basiu, poproszę mundury dla pana kolegi.
Co?
A gdzie jest pani Basia? Wiem, nie ma jej, oczywiście, ha, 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 żarty.
Pani...
Proszę, mundur, tutaj się podpisz, przystępujesz do Straży Miejskiej, proszę bardzo, podpis.
Ale jak mundur? Przepraszam, ale bo to wystarczy się podpisać i już będę w Straży Miejskiej?
O, no, masz szczęście, bo za moich czasów było znacznie trudniej się dostać do Straży Miejskiej, no.
O, dobra.
Także idź się przebierać, ruszamy w patrol.
Panie komendancie, jak to trudniej?
Co? No widzisz, za moich czasów trzeba było się podpisać w dwóch miejscach, no. O.
Ja pierdziu. Proszę państwa, ja musiał rozpocząć od prostego zdania pod tytułem Żarty się skończyły.
Już do pana idę, przepraszam, że tyle kazałem na siebie czekać, już jest dobry wieczór.
Państwo na... Matko, co się panu stało? Co to jest? Skurcz jakiś, czy co to jest?
Nie, nie, wie pan, stretching. <laughs>
<laughs> Pan wystraszył, naprawdę takich rzeczy się nie robi.
Proszę bardzo, pana płaszczyk.
Już?
Tak, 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 gotowy.
Tak szybko? Wyprany? Dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.
Wszystkiego dobrego.
Ukłony dla małżonki.
Co?
Nie mam.
No, to dla pieska tam.
Też nie.
Kotka. No, ale płaszczyk pan ma, no.
Dziękuję panu.
<laughs> Proszę bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.
Ja!
Dzień dobry.
A, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Nie no. <laughs> No powiem szczerze, że w środku jeszcze ładniej niż na zewnątrz.
No.
Ale Bizancjum.
No.
<laughs> Kurde, ile amelinium, panie. <laughs>
Kiedyś, powiem panu, był tutaj sklep odzieżowy, wie pan, nawet manekina zostawili.
O. Fajny.
Dobrej jakości nawet. No ale ładnie, nie?
Ale bardzo, bardzo ładnie się czuć.
No.
Powiem panu, że to są moje dwa ulubione zapachy.
Jakie?
Zapach benzyny, tak na stacji benzynowej, i farby olejnej, takiej świeżo malowanej, nie?
No.
Było malowane, nie?
A tu pan czuje?
Czuję. Olejna.
Nie, nie, kanalizacja wybija.
Tak?
No.
<laughs> Jakoś zmyliło mnie.
No, bywa.
No. A ja po sweterek.
A może najpierw numerek? No.
No, panie, coś pan?
No co, no wiadomo, no.
No co?
No, no co, no.
No co?
No. No sweterek za numerek, no.
Ale... No ale jak? No żona podobno już płaciła.
No płaciła, no ale numerek, no. No.
Aha, tak...
Dostałem sweterek, dałem numerek, dostanę numerek.
Ta karteczka, tak?
No.
Aha, przepraszam pana, nie, to nieważne. Się nie zrozumieliśmy, wie pan. Kulka wpadła nie w tą dziurkę, no tak powiedzmy.
Tak to jest, jak się ma za dużo dziurek.
To jest, lecą inne rzeczy. Czy to żółte chyba, tak?
Tak, to jest to. Już momencik, zaraz przynoszę, no.
Tak? No. O kurde. Już mi kawy nie trzeba, prawda? Ja się spiąłem. Dobra, nie, luz, luz. Nieważne, to było w liceum, nikt nie wie. No, a ten...
A powiem panu, że tak z żoną ostatnio rozmawialiśmy, że to u nas na osiedlu brakuje pralni z prawdziwego zdarzenia, wie pan. I człowiek nawet nie zauważył, jak coś takiego pod nosem wyrosło, wie pan.
Chcemy być najlepsi w Kielcach.
No, chcecie? Dla mnie jesteście najlepsi.
Wiem, bo jesteśmy jedyni.
No o to chodzi, wie pan. Ja tu bardzo blisko mieszkam, to ja pranie nawet w kapcie mogę przynieść.
No i babcię też wybierzemy.
Kapcie też?
Full service.
Naprawdę? No i o to chodzi, to jest profesjonalna firma. Po co ja tych parę szmat w domu mam sam prać? Jak tu przyjdę, wszystko dobrze wyprane, o, pięknie, pięknie spakowane w pokrowiec.
Proszę.
Jak ja będę przez miasto teraz śmigał, każdy, co on tam ma, co on tam ma w tym pokrowcu.
Wie pan, z tym bym na Czarnowie uważał, wie pan, żeby... Wie pan, no
Mówi pan?
zdecydowanie, no.
<laughs> Wie pan, jak to mówią, kto nie ryzykuje, nie pije szampana. <laughs> Nie, to tam.
Śmiesznie pan będzie wyglądał pijąc szampana z szyną na zębach.
<laughs> Żarty, żarty, żarty. Dobrze, ale naprawdę elegancko wszystko spakowane. Gdzie ten mój porządny sweter? Gdzie?
No i... Przepraszam, halo, przepraszam, co pan robi?
Co, proszę?
Co pan robi? Przepraszam.
Znaczy nie wiem, reszty szukam?
Nie, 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 tylko sweter był do prania, także proszę. No i co? A?
No to tak powiem panu na gorąco, że na pewno jestem zdziwiony, wie pan to.
Ale no niech pan powie czym, nie wiem, szybkością usługi, jakością, pięknym zapachem. Teraz jest moment, żeby pochwalić.
Panie, co to jest?
No pana wyprany sweterek.
To jest mój sweter?
A co, nie pana?
Znaczy, wie pan, no niby mój, nie?
No i? No to o co chodzi?
A o co mi może chodzić? Jak pan myśli? No? Jak pan myśli? Tak pan patrzy na mnie i na sweter. To co panu nie gra? Jak pan myśli, no?
No, nie wiem, niemodny?
No.
<laughs>
To może mała podpowiedź, proszę pana. Co jest nie tak? No, co proszę pana, że tak powiem, jest nie tak, no. No człowieku, co się tak patrzysz, no jakbym go nie przykładał, no.
Przepraszam, pan mi jakiś rebus pokazywał, nie złapałem.
Rebus. Tak, rebus. Czemu on jest taki mały?
<laughs> No ja nie wiem, dlaczego pan sobie za małe ciuchy kupuje.
No przecież nie o to chodzi. Jak go kupowałem, to był na mnie dobry.
Było tyle nie żreć.
Jeśli to był żart, to nieudany. Co pan mi z tym swetrem zrobił?
No to jest pralnia, wyprałem go, jest świeżutki, czyściutki, pachnący. No proszę, no.
No, świeżutki, czyściutki, pachnący, bardzo fajnie, ale co ja mam z nim teraz zrobić?
Nosić.
<laughs> Ja go mam nosić? No, <laughs> nosić. No to może mi pan podpowie, jak ja go mam na siebie włożyć, wie pan, no, nie mam pomysłu, wie pan?
No jak?
No jak?
Przez głowę.
Przez głowę, no w sumie tak, no głupi ja, jakby się inaczej sweter wkładać miało, przez głowę, tak? I co? No? Jak leży? <laughs> Nie opina? Co? Dobrze się na uszach układa? A?
No i widzi pan, się wyjaśniło.
No?
Pan nie swetera, czapkę kupił.
Ha, ha. Bardzo śmieszne, bardzo śmieszne. Widzę, że pan się świetnie bawi, ale żarty się skończyły. Chcę rozmawiać z właścicielem tego lokalu.
Ale co, mam go wołać?
Tak.
Do takiego drobiazgu?
To kiedyś nie był drobiazg. Podwójny XL.
No dobrze, już po niego idę, już.
Taki sweter, żona mnie szarpie po prostu.
Słucham, o co chodzi?
Co to ma być?
Ja jestem właścicielem.
A ja to zgłoszę na policję. A?
O nie, o nie.
No? I co, będziemy inaczej gadać?
Nie, proszę, nie. Tylko nie policja, nie. Przyjadą po mnie swetrowe służby specjalne. I co? Podjadą golfem?
Super. Super.
Albo polo!
Bardzo śmieszne. Żart, żart. Koleś, on jest za mały.
<laughs> Jakbym słyszał swoją żonę!
No nie, no ja się chyba przesłyszałem, no. Co to za gadka jest, człowieku? Z kim ty...
Idź pan do domu, naprawdę, idź pan.
Co? Ja cię gnoju w gazetach obsmaruję, będziesz jeszcze cienko piszczał po prostu.
Przepraszam pana, gdzie jest ten facet z pralni, bo taka sytuacja.
No panie, no patrz pan, co mi ze swetrem zrobił, no.
Cholera jasna, patrz pan, co mi z płaszczem zrobił!
Ja pierdzielę, łapiemy go, panie, chodź pan, chodź pan! No, słuchaj, luz, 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 słuchaj. Wszystko jest załatwione, także jest już dopinamy na ostatni guzik.
No witaj, synu.
Tata?
No.
Matko, a co tata tu robi?
No generalnie to siedzę.
Ale nie no, tak w ogóle, to tata żyje?
No niezmiennie od 62 lat.
Ale jak, przecież to niemożliwe, przecież my mieliśmy tatę dzisiaj od respiratora odłączać.
No ale polepszyło mi się.
Ale jak, tato, przecież lekarze obiecywali, że to beznadziejny przypadek.
Ale najwyraźniej się mylili.
Nie, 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 tato, nie tacy fachowcy, coś ty, no.
Ale co, synu, no nie cieszysz się?
Tato, no co to za pytanie, no.
No.
No ale wie tata, no. Cała rodzina już pogrążona w smutku, no. No nie bardzo jesteśmy teraz gotowi na radość, tato, no.
Ale jak to?
No co, tato, no takie huśtawki nastrojów, no tato, no. No tak się nie robi, no.
Ale chyba najważniejsze jest to, że żyję, no.
No tak, ale nie wiem, czy tata wie, ile to jest roboty przy takim pogrzebie. Nie wiem, czy tata wie, że ja to musiałem z pracy urlop wziąć. A nie wiem, czy tatuś wie, że w mojej pracy wziąć urlop, to równie dobrze mógłbym przyjść do swojego szefa z mokrą szmatą i to mokrą szmatą dać mu prosto w ryj. Ale na pogrzeb ojca to mi dali. A teraz jak tata żyje, to co kłamałem?
No ale przecież ja żyję!
A tata tylko o sobie.
Ty! Pa, jaki fajny wieniec załatwiłem, a karawan na trzy na... To tata żyje?
Tada!
Anka, ty, słuchaj cię, rozmroziłaś te krewetki? To z powrotem do zamrażarki, ojciec żyje. Tak, ojciec żyje. Nie płacz mi tu teraz, no.
Co?
Wzruszyła się, tato, wzruszyła się, no. Nie wiem, co ma z wieńcem zrobić, no stroik na święta będzie, no pano.
Ty. <laughs> A co my teraz z tym Sojką zrobimy?
O!
Zaraz, zaraz, momencik, z jakim Sojką?
A niech sobie tatuś przypomni, jakie tata miał ostatnie życzenie, że kto ma na ojca pogrzebie zagrać, no.
Staszek, Sojka? No, zrobiliście to dla mnie.
Przecież my tatę kochamy.
No. I co ja teraz ojce powiem, że koncert odwołany, tato, no? Na kogo ja wyjdę?
No, a i jeszcze miał być ten kabaret, co tata lubi.
O!
Łowcy.skór.
O! Tak, no. A nie wiem, czy tata wie, że ja to tatusia calutką rodzinę ze Stanów sprowadziłem. Na własny koszt.
Nie.
Wszystkich, wszystko ja. Bilety, hotele ja. Wszystkich.
Ale wszystkich?
No mówię wszystkich.
A Mirka z Krystyną?
Wszystkich.
A Andrzeja z Anią?
Tak, wszystkich, tatuś.
A Mirka z...
Wszystkich.
A Wieśka?
Z Wieśka to akurat tatuś powinien przykład brać.
Tak, o.
Ale <laughs> zaraz, bo nie rozumiem. Dlaczego?
Wiesław od 2 tygodni nie żyje.
No.
Co?
A tata co tak się jakoś czai, no.
Ale zaraz, momencik, to jaki my dzisiaj mamy dzień?
Smutny, tato, smutny.
5 grudzień chyba, czy coś.
To zaraz, to ja się wybudziłem ze śpiączki w dniu moich urodzin. <laughs>
O, tak, tatuś, kurde!
<laughs> Ty, faktycznie, ale ojciec zrobił.
Ale myśmy przegapili, tatuś, no to 100 lat, 100 lat!
<laughs> Ty, no. Po prostu wszystkiego dobrego, tato, wszystkiego dobrego, no. No.
Ładnie ci w tej marynarce.
Tak założyłem, bo myślałem, że tata nie będzie chodził. No trochę rękawy za krótkie, ale tak to pasuje, nie?
No, moja ulubiona. A zaraz, a w czym chcieliście w ogóle mnie pochować?
O! I dobrze, że tata zagaja, bo ta sprawa jeszcze jest niezałatwiona.
O, tak.
Ja mam tutaj taki folder.
Bo myśmy się spierali, która lepsza, nie?
Tak właśnie, z tego portalu taka nasza trumna.pl, nie?
No.
I tu jest taki, co tatuś na pewno, to się tatusiowi spodoba, dębowa.
Tak.
Tatuś zawsze mówi, że lubi dębowe, nie?
No.
Ale piwo.
A piwo też będzie.
Tak.
Tatuś, i niech tata zobaczy, tu tak, wieko się otwiera i Stachurski śpiewa.
Tak.
To jest taki fajny...
Tak.
To ja, typ niepokorny.
To ja, typ niepokorny. <laughs> No, ale przynajmniej się ta druga lepiej podoba, to jest ta. I powiozą mnie windą do nieba. <laughs> Tatuś, śmiało, śmiało, tato.
Nie, nie i nie. No, na mój pogrzeb niestety będziecie musieli troszeczkę jeszcze poczekać.
Aha.
Ale co, no nie patrzcie tak na mnie, no nie teraz przecież, no.
No nie teraz, nie teraz. To mógłby tata podać w przybliżeniu jakiś termin, takie pi razy drzwi, no. Bo powiem ci sytuację, o co chodzi. Oni tam mają wolny ewentualnie przyszły czwartek albo piątek. No może by gdzieś ojca w niedzielę upchnęli, no.
Tak.
No.
Tatuś, ale to już bez sojki.
Tak.
Tak, bez sojki.
No.
Ale się synów dochowałem.
O, super, tato, super, dzięki, wiesz, dzięki.
To tata zawsze mówi, że jak coś się zaczyna, to trzeba to doprowadzić do końca. To są taty słowa.
Tak.
Tatuś, myśmy ze swojej strony wszystko, co w naszej mocy. Wszystko zrobiliśmy.
No.
Tatuś, a tata co? Niech tata pomyśli. Trumna na pełnym wypasie. Krewetki.
Nie lubię krewetek.
To nie tata będzie jadł. Sojka.
Myśmy wszystko zrobili. A co, a tata wstaje? Tato, to nieodpowiedzialne, no.
Nie, nie i nie, no dajcie mi, wy wszyscy.
Coś, tato, co się stało? Tatuś, co się stało? Tato!
Zakrztusiłem się.
Nie. Ojciec tylko nadziei narobi, kurde. Nie, nie, słuchajcie. Słuchajcie! Tak czy owak, impreza się dzisiaj odbędzie.
Nie, co ty, co ty?
Ja wiem, jak to rozwiązać. Ja jestem osobą słowną, impreza się dzisiaj odbędzie, powiedziałem.
Co ty? Co ty robisz? Co ty mnie?
Ma to jakieś życzenie?
Oddaj mi to, oddaj mi to, przecież, zostaw, przecież mogłeś kogoś postrzelić!
Tato, tato, oddaj mi to. Tato, dawaj to. Hej. No i jest to jakiś kompromis, tato. No można, można, tata, można.